Siema, dzisiaj nagrywamy już ten drugi odcinek, który obiecaliśmy w poprzednim odcinku. Przywitaj się, VIPek.
No siemaneczko wszystkim, siemaneczko.
No to dzisiaj musimy, no, skończyć, dobra. To gramy
Dzisiaj ogółem będziemy dokończali ten dom, który był ładniejszy i tamtą platformę, którą wybudowałem na razie.
to nasz, no to jest ten domek, co nie no, o, Pietrek się sam dorobił. Dobra.
Ja tutaj próbuję coś zrobić, żeby ta góra wyglądała jakoś fajniej i żebym zabrał jakieś...
Ej, VIPek, może będziemy mieli tylko kit start.
Tak, nie, to mamy taki typowy survival może, co?
No to... Dobra, spoko. No to...
Ale to mnie dziwi, te drzewo. Kto to zrobił?
Aha.
Wytyfy. Wielkie wytyfy.
Dobra, daj mi...
Jest 23, a my nagrywamy, no wytyfy. Kolejne wytyfy.
No.
Za dużo ładefaka w tym dniu. LOL, mam jajko.
Mhm, dobra, idę kopać, bo ty się za nic nie zabierasz.
Robimy ciasto. Czekaj, ja tam mam 31 bruku, więc...
No to daj. 3.
3? Czekaj. A chcesz kamienny kilo?
No.
No to ej, Kacper, hardcore, czy jak ty tam chcesz.
No.
Hardcore. Tutaj jest na tej platformie. Ej, stój! Tutaj, tutaj wyjdź, przed chatą, tu, do góry, do góry. Masz. Podarunki z nieba. <laughs>
No.
Dobra. Zrobię tutaj szybko.
Kopalnię zrobimy tutaj, o.
Ja tu mam crafting, więc nie ma się czego bać.
Niestety, ale na tym serwerze nie ma dropa, bo
I właśnie dobrze, fuck, bym zginął. Coś...
administracja stwierdziła, że ludziom się podoba bez dropa, no i tak zostało, tak?
No i właśnie to jest właśnie dobre, bo pamiętam, jak jeszcze kiedyś grałem na twoich serwerach, które są zajebiste, polecam. Jak grałem, to znaleźliśmy diaksy, złoto, wszystkie te itemy, żelazo. Jak chcieliśmy to wykopać, specjalnie żelazny kilof zabraliśmy, żeby to wszystko wykopać.
No, dobra.
No to tu piszę, że tam drop tylko z tych.
No właśnie. Jak ktoś ma X-raya, to sobie może diaksy łatwo znaleźć.
No.
Najpewniej dlatego graczom tak się podobało.
Ale no kurde, no co to ma być? Mam pół serduszka. Tam się chyba nie da budować.
No.
Teraz depnę.
No.
Zrobimy najwyżej cięcie.
No spoko.
Dobra,
A ten odcinek ile będzie mniej więcej trwał?
ten odcinek, no tak samo jak poprzedni, jeszcze nam zostało. 5.
No to trzeba się trochę pospieszyć.
5.
Czekaj.
Dobra, coś mi się może...
Coś... Jakieś tu są dziwne walki.
Dobra, zrobię szybki mieczyk i idziemy na zbroję. Weź jakieś ozdoby zrób w tej chacie, bo coś trochę dziwnie.
Czekaj, tylko... Ty Żyd! No nie zabiję! Ja tu sobie położyłem craftinga, tu jakiś... Nie wiem, czy to jest jakiś błąd serwera, czy jakiś błąd ogółem Minecrafta, że zamiast tego craftingu to mam kurde sadzonkę dębu.
A kto to zrobił tutaj tą ziemię?
Jaką ziemię?
No coś przy... Dobra. Mniejsza z tym. Tam jest ta gildia. Trochę blisko jesteśmy gildii.
Wiem, może teraz się trochę oddalimy, ale jeszcze trochę
Jak zdobędziemy.
No właśnie, zrobimy później taką bitwę, że my tam na nich napieprzamy, oni nas.
Weź, ja nie mam co jeść.
Mam zajebisty pomysł, ale mam super mega pomysł.
O, mam na jedno łóżko.
Ogółem od tamtego odcinka zmieniło się tylko to, że nazbierałem kilka drewna i zrobiliśmy piecyk. To wszystko.
Fajnie, bo się, wiesz, że fajnie, bo się zgubiłem.
No i pieprzysz.
No nie pieprzę.
No to się nie.
O, nie, nie zgubiłem się. <laughs> Żarcia potrzebuję. Halo. Ej, no. <laughs>
Kiedy jesteś?
No jesteś, bo coś przerwało.
No właśnie, też się dziwię.
O, mam mięsko pieczone. Dobra, chodź zrobić te... Dobra, ja zrobię. No, i gitara. Wspólna skrzyneczka.
Dobra, czekaj, to ja ten crafting zrobię mniej więcej gdzieś tutaj.
A gdzie jest te...
Oj, będę potrzebował dużo drewna.
A coś ładnego zrobię.
No pochwal się swoimi umiejętnościami budowania w Minecrafcie inaczej.
Minecraft, no.
No. Kurde, zabrakło mi, no nie wierzę, dwa bruki, żeby tak ładnie jakoś to wyglądało.
O, i ładniej, wiesz? O.
Tak, jeden i kurde. Dobra, jest drugi. No fucking. Lol, latający dirt.
Może też nagram odcinki z The Foresta. He?
No.
No,
Ale teraz nagrywamy z Minecrafta.
Minecrafta.
No.
W sumie Minecraft to jest prosty do nagrywania, nie trzeba dużo cięć robić i tak dalej. A The Forest jest trochę trudny do nagrywania, bo to jest zresztą horror.
No.
Ale można tak zrobić i nie będzie horror. O, dużo zrobiłeś.
No, widzisz?
No po prostu idealne.
Daj mi ten siekierę.
<laughs> Nie mam.
A ty coś masz.
Czekaj, teraz zbieram na... Dobra, zaraz będę miał.
A ja już mam, wiesz?
Okej, ja sobie też zrobię. Mi też jest potrzebna.
Ale co ja robię?
Tylko nie...
Jak ja tu mam łady. Albo trady, no.
Będę potrzebował jakieś 16. 16 dębowych to jest tak, ale to by tak z 32 lub 16 potrzebował drewna.
No nie.
Co?
Nic.
Czy coś ci się stało w Minecrafcie, czy inaczej w Minecrafcie?
Nie. <clears throat> No. Mam kamienną siekierę, wiesz o tym?
No co ty? No dobrze. Czekaj, bo ja tutaj... Masz jakiegoś ten bruka? Jest brukowy, dobra.
No tak jest.
To zrobię sobie tylko ten mieczyk.
No spoko. Czy 15?
Jezu, jestem takim geniuszem, że prawie zapomniałem, jak się mieczyk robi.
Aha, no jak?
W komentarzach możecie pisać VIPek geniusz.
Co ja zrobiłem?
Zapomniał, kurde, jak się kamienny mieczyk robi. No normalnie zajebiście. Czekaj.
Dobra, nie, już mi się nie chce być drwalem.
<laughs> Czekaj, coś miałem zrobić. A, patyki, dobra.
Coś dużo mamy desek.
Czekaj, czy ja dobrze to robię?
Ej, mam pomysł na zrobienie. Już się kończy czas, nie zauważyłem.
Co ci się kończy?
Czas.
Aha, a ile ci zostało?
No tak, 30 sekund.
No to się żegnamy.
Dużo, nie?
No, bo nie, to dobra, to się żegnamy i kolejny odcinek.
Dobra, chodźmy.
Trochę krótkie są.
Dobra, na razie.
Ciąg dalszy w następnym odcinku. O, dobra.
No.
To co, kończymy, nie?
No to na razie.
No to na razie żegnam się.